Brian Deleske z Able Distributors. Mamy ogłoszenie, mamy nowe zestawy linek w magazynie. Mieliśmy białe zestawy do łatwego ciągnięcia i miały one pewne wady, rzeczy, które nam się nie podobały. Zawsze staramy się ulepszyć naszą grę, zapewnić Wam coś lepszego. Ten jest naprawdę lepszy. Izolacja to materiał, do którego jesteśmy przyzwyczajeni od lat, więc jesteśmy z nim zaznajomieni. Trochę lepiej radzi sobie z ciepłem. Pokrycie na zewnątrz jest wykonane przez Armacell. Ta izolacja jest nam dobrze znana, więc jesteśmy do niej przyzwyczajeni. Jesteśmy przyzwyczajeni do sposobu, w jaki działa z ciepłem. Jest odporna na wilgoć, a gdy ją zobaczysz, poczujesz i dotkniesz, będziesz wiedział dlaczego. Jest odporna na promieniowanie UV lepiej niż zestawy z białą linią, które mieliśmy, więc to kolejny plus. Jest niezwykle wytrzymała, to znaczy po prostu nie można go rozerwać, podrzeć ani złamać. Nadaje się do stosowania w komorach rozprężnych, więc wielu z nas wkłada trochę zestawu do komory rozprężnej, a następnie ją uszczelnia. Ważne jest, aby mieć coś, co jest faktycznie przystosowane do użytku wewnątrz komory. Teraz miedziana część tego jest zbudowana przez Howell. Howell pochodzi z Virginii, więc jest produkowany w USA. A kiedy pracujesz z miedzią, staje się ona sztywna. To, co Howell robi inaczej niż większość producentów, to wyżarzanie. Podgrzewają ją do określonej temperatury i pozwalają jej bardzo powoli ostygnąć. Wyżarzanie pozwala miedzi zginać się na zimno. Dzięki temu ładnie się wygina, nie załamuje, zachowuje swój kształt. To bardzo ważne. Ponownie, jest wyżarzany, wyprodukowany w USA. Oczywiście mamy standardowe zestawy linek o długości 25, 35 i 50 stóp. Mamy najbardziej popularne rozmiary 3 czwarte, 7 ósmych. Mamy je również dla wielu podziałów. A ponieważ przeszliśmy na zestaw z czarną linką, mamy teraz mnóstwo opcji taśm do zestawów z czarną linią na zewnątrz, w tym ponownie od T-Rex wodoodporną. Ta rzecz będzie się trzymać, gdy jest mokra, sucha, nie ma to znaczenia. Prosimy więc o kontakt z Ablem w celu zaspokojenia wszystkich potrzeb. Dziękuję.